Ten czas niedzieli, gdzie jest zachęta mocna do tego, by pozostać w domu, ale również zaproszenie do tego, żeby rozważyć Słowo Boże. Dla tych, którzy jakby zastanawiają się, jak to zrobić, bo co znaczy ta nazwa Lectio Divina. Proponuję tak cztery pięć zdań. Pierwsze to jest tak zwane lectio. Czytam tekst Słowa Bożego. Czytam, czytam e, i zderzam się z nim. Zobaczę, co ono mi mówi, jak ono mówi do mnie. Drugi etap, prosty, medytacja. Zobaczyłem, że w tym słowie może jest jedno zdanie, jedno słowo, które rzeczywiście jakoś wyparło na mnie jakieś doświadczenie. Pytam się, co ono może dla mnie znaczyć. Gdy odkryłem to, co znaczyło to słowo, gdzieś przeczytałem je w kontekście swojego życia, odpowiadam Panu Bogu, dziękując, prosząc, wielbiąc. I gdy to zrobię, zostaję w czystej obecności Pana Boga. Czwarta część Lectio Divina, kontemplacja.